Witam bardzo serdecznie, z tej strony pan tutaj w kolejnym luźnym tuningu. Tym razem zajmiemy się Lexusem R C F, czyli tak naprawdę nowym samochodem, zupełnie nowym samochodem i niby innowacyjnym, ale w tym momencie i tak towarzyszy nam tu pięciolitrowa jednostka V osiem, więc mamy taki samochód i on ma bardzo jedną fajną modyfikację, którą zaraz wam zresztą zaprezentuję. Jest aktualnie w takim pomarańczowym kolorze, ponieważ jest ten kolor z oryginalnej palety barw, no i zbyt cudowny to on nie jest, aczkolwiek najładniej ten samochód wygląda, załóżmy błękitny, przynajmniej według mnie. Więc w tym momencie no, zajmiemy się właśnie tym Lexusem, e, weźmy sobie w ulepszenia i mamy coś takiego jak ustawienia karoserii. W tych ustawieniach e, możemy sobie właśnie wziąć tą karoserię Rocket Bunny i niski i agresywny wygląd jak zawsze, ale słuchajcie, wydaje mi się, że w tym momencie, dając sobie to Rocket Bunny, coś by nam tu zmienili, zmieniliby nam silnik i tak dalej, więc my sobie po prostu wejdziemy we własne ulepszenie, wejdziemy sobie w konwersję i tutaj mamy karoserię. Całą karoserię zamieniamy sobie na Rocket Bunny. Oczywiście na razie będzie dosyć wysoko, no ale spokojnie, to się jeszcze zredukuje. No i mając ten pięciolitrowy silnik, pomyślałem sobie, że kurczę, to jest na pewno mocny samochód, ma na pewno około sześćset koni. Wiem, że tam oryginalna wersja chyba miała około pięćset bądź pięćset pięćdziesiąt i później zostało wyciągnięte jeszcze jakimś innym sposobem więcej tych koni mechanicznych, więc na pewno nie będziemy sobie go aż tak bardzo przerabiać. Oryginalnie mamy napęd na tył, więc zrobimy sobie go pod drift. No i właśnie, dolot powietrza. Mamy seryjny silnik wolnossący, no ale skoro chcemy podriftować, to musimy sobie go odrobinę uturbić i zrobimy sobie to oczywiście, sobie to oczywiście turbosprężarkami. I tak właśnie to będzie wyglądało. Wchodząc w aerodynamikę i wygląd, mamy tylko zmianę spoilera. I jest to jeden ogromny spoiler Rocket Bunny. Jest naprawdę masywny, jest, no jest przewielki. No ale skoro zmieniamy sobie diametralnie samochód, tuningujemy go, no to w zasadzie czemu by sobie nie wziąć takiego wielkiego spoilera? Ten tył byłby dosyć pusty bez tego spoilera, więc takie dociążenie, myślę, się nam tutaj przyda. I teraz wchodząc w opony i felgi, no to opony weźmy na razie no sportowe, nie, sportowe albo wyścigowe, bo w sumie nie weźmiemy sportowe, nie będziemy za bardzo w niego ingerować, jeśli chodzi o tą, o ten silnik. Zobaczymy, jak będzie sobie radził w, po prostu w serii. Co do przednich opon, to sobie weźmiemy może, no nie wiem, które byłyby tu najlepsze. Może weźmy sobie dwieście siedemdziesiąt pięć, a tylnie poszerzymy tylko o jeden rozmiar, także dwieście osiemdziesiąt pięć.
I co do stylu felg, no to yy, myślę, że pozostaniemy sobie blisko oryginału, aczkolwiek czy oryginalne felgi, to raczej mi się nie wydaje, więc coś podobnego do oryginału, może jednak z trzeciej kategorii. Wydaje mi się, że w trzeciej kategorii będą lepsze takie felgi, które będą pasowały. No mógłbym wziąć coś z fajnym rantem i też byłoby to całkiem wskazane, jeśli chodzi o ten bodykit. Zawsze dobry rant przy feldze bardzo fajnie pasuje do Rocket Bunny, ale w tym momencie sobie troszkę nawiążę do oryginału, tak? Do tych oryginalnych felg, które w tym samochodzie są w sumie całkiem ładne. Więc no tutaj nie znalazłem nic ciekawego. Moglibyśmy nawet wziąć tą felgę, która w sumie jest tutaj proponowana, ale myślę też nad tym Forza, po prostu nad tą felgą Forza, ponieważ ona jest ciekawa. Ona jest ciekawa, tylko ona już nie, nie nawiązuje za bardzo do oryginału, tylko średnio mi pasuje do przodu samochodu. Tu musi być felga, która ma sporo ramion i sporo tych ramion mamy załóżmy w tej tutaj oto prezentującej się całkiem nieźle. No ale w zasadzie ta, która jest proponowana przez grę, też nie jest brzydka, więc sobie ją weźmy, no już jakoś to zdzierżę. E, no więc tak, mamy już felgę wziętą i tu wszystko wybrane. Co do rozmiaru felgi, no to nie jestem pewien, ale większa chyba już by nie za bardzo tutaj... No nie, nie, bez przesady chyba, nie będziemy przesadzać, albo w sumie to jest dwudziestka, tak? Więc weźmy sobie tą dwudziestkę, najwyżej później sobie ją zmienimy, dlatego że no, w sumie obniżamy samochód, więc też ta inna felga będzie inaczej wyglądała. Te wszystkie rzeczy sobie tutaj zmienimy, bo to jest tylko związane ze zmianą biegów, a to nam się oczywiście przyda również, będziemy mogli sobie wydłużyć biegi, no co się myślę przyda, przynajmniej w Lexusie, który będzie miał praktycznie oryginalny silnik, znaczy uturbiony, ale oryginalny. W układzie prowadzenia oczywiście hamulce też się przydadzą. I patrząc dalej mamy te resory. O, oczywiście bierzemy bieżnik, znaczy bierzemy bieżnik, bierzemy e, resory terenowe. No i zaraz sobie tu podmienimy, tak jak zawsze to robię. Także obniżamy jak najbardziej, chyba każdy samochód w tym luźnym tuningu będę tak glebił, no ale to tylko ze względu moich upodobań, tak? Bardzo, bardzo lubię samochody niskie. Niskie prezentują się według mnie lepiej niż te e, po prostu zwykłe samochody takie fabryczne. Tył możemy obniżyć troszkę bardziej, aczkolwiek źle to chyba nie wygląda, spójrzmy. Chociaż żeby to właśnie, żeby to źle nie wyglądało, bo na równi może będzie lepiej, także... Mhm. Tył mamy niżej, z tyłu mamy spas. Spójrzcie, jak się dopasowała idealnie felga co do e, nadkola. No z przodu nie, aczkolwiek fajnie, fajnie to wygląda, bardzo fajnie to wygląda. Mamy spas, mamy wreszcie spas. W Forzie jeszcze czegoś takiego nie widziałem, dzięki bodykitowi. E, mamy również dystanse na kołach, więc y, mamy spas, słuchajcie. Mamy spas, pierwszy raz w życiu w Forzie doświadczyłem spasu i jestem pozytywnie zaskoczony. Więc tak sobie to właśnie zostawimy. Eee, tak, jest samochód bardzo niski i na tym mi zależało. W ogóle on praktycznie tutaj dotyka ziemi, spójrzcie, no nie wiem, pięć centymetrów odstaje, niby tam chyba jest jakieś jedenaście, ale i tak według mnie wygląda to całkiem spoko, więc teraz w silniku nie będziemy zbyt wiele zmieniać, ale mamy te dwie turbosprężarki i je sobie polepszymy. Tutaj nam niestety moc pokazuje w kilowatach, Aczkolwiek wszystko chyba jest już zrobione i spróbujemy sobie z taką właśnie oto konfiguracją podriftować troszkę samochodem. Ale jeszcze go nie odciążyłem, właśnie, jeszcze go nie odciążyłem, także sobie odciążę i będzie, myślę, idealnym driftcarem. Po prostu silnika nie ruszamy, ale tak, wystabilizujemy sobie go troszkę, żeby nam nie majtał na zakrętach. E, troszkę sobie to później poregulujemy również. E, dociążenie również się przyda, jak widzicie, wszystko jest na plus i redukcja masy jak najbardziej też na plus. I więcej, myślę, nie potrzebujemy żadnych zmian w silniku, ponieważ no, to pięć litrów, myślę, nam starczy spokojnie, moc, która już jest w tym samochodzie. Mógłbym sobie zmienić na milę na godzinę, ale ciężko by mi się było przyzwyczaić, więc mamy samo, samochód w klasie S jeden tak naprawdę, więc on już jest bardzo dobry. Teraz wejdźmy sobie w, w projekty i lakiery. I teraz tak, wchodząc w, te, w tą znajdźkę, słuchajcie, pierwszy projekt, ten, który jest, jest no bardzo ładny. Zobaczcie, jakby wyglądał na, na moim Lexusie. On się tu chwilę będzie pobierał, no jest bardzo ładny, jest naprawdę, aha, czyli ja już sobie go wziąłem. No dobra, no to sobie zapiszę, najwyżej kiedyś sobie go użyję. Spójrzcie, jak będzie fajnie wyglądał. To jest e, odwzorowanie z rzeczywistości, tak? I ten samochód i ma bodykit, i w rzeczywistości ma taką wersję bez bodykita właśnie. Bardzo fajnie wygląda, spójrzcie sobie, jak to się prezentuje i pomyślelibyśmy, kurczę, zielone felgi, jakiś złoty, czerwony, no oddzielnie nie wygląda to ładnie, ale razem, kiedy jest to połączone, bardzo fajnie się prezentuje. Wydaje mi się, że to jest malowanie idealnie stworzone, w ogóle długo na pewno było tworzone, ale idealnie stworzone pod to auto i bardzo przyjemnie mi się tu na nie patrzy. Naprawdę jest bardzo ciekawe i no wszystko w tym samochodzie, że tak powiem, jest ładnie podkreślone. Każdy element auta jest no w odpowiednim e, oczywiście stopniu podkreślony, także to malowanie sobie zostawiam, ale, ale ja chciałbym mieć ten samochód czysty. Na chwilę obecną chciałbym mieć czysty, więc sobie e, przerobię go po swojemu. Mam takie malowanie, może później je użyję, może nie, aczkolwiek ja bym chciał mieć go po prostu zwyczajnie czystego, pustego, e, tylko oczywiście z jakimś ładnym kolorkiem i ładnym kolorem felgi również, więc tak. Wchodząc w kolory producenta mamy ten błękit, o którym wspominałem. Błękit jest no bardzo, bardzo wyrazisty w tym momencie i bardzo mi się podoba. W tym momencie zastanawiam się bardzo nad użyciem tego, tego błękitu, chociaż możemy sobie jeszcze go zmodyfikować troszkę. Dalej mamy tą czerwień, tak naprawdę ten board, no można powiedzieć, że to jest bordowy, e, taki wiśniowy bardziej bym powiedział i też e, strasznie ciekawy kolor, strasznie ładnie wygląda do tego samochodu. W ogóle Lexusy ładnie wyglądają i czerwone, i właśnie yy, niebieskie załóżmy. Czerń, no to tutaj nie za bardzo dla mnie przynajmniej. Srebrny i ten szary, znaczy szary w sumie, srebrny i biały to nie są też kolory, które za bardzo mi tutaj się podobają. Kurczę, jeszcze bym ten przód obniżył. Spójrzcie, jakby pięknie to wyglądało, gdyby również przód miał spas. No ale to nic, nie będzie spasu, to nie. W kolorach specjalnych mamy coś takiego jak dwucieniowy polerowany i możemy sobie go tutaj troszkę pozmieniać. I gdyby tak sobie pójść w niebieski z czernią, spróbujmy to zrobić, tylko chyba to się jakoś tak tutaj robi.
O, i ten odcień możemy sobie zmieniać. Także o, gdyby zrobić coś takiego, słuchajcie. No, powiem wam, to jest dobry pomysł, co? Wydaje mi się, że to będzie wyglądało naprawdę fajnie, przynajmniej z tym autem. Idąc dalej w fiolet, czy ten odcień byłby już taki... No to już chyba nie byłoby to. To już nie byłby ten kolor, o którym ja bym, że tak powiem, sobie zamarzył, który bym sobie zamarzył. W nasyceniu mamy jak najbardziej i jasność sobie możemy również wziąć na maksa. Chociaż czy on wtedy będzie się mienił? Będzie się mienił, będzie się mienił, więc wydaje mi się, że to jest kolor, o który po prostu sobie, e, który sobie zamarzyłem. I taki kolor właśnie sobie wezmę do tego samochodu. O nie, o nie, o nie, wyszedłem. Okej, no więc kolor auta mamy już zmieniony, maski oczywiście nie przerabiamy, lusterek również, spoilera też, e, dalej felgi, ale jeszcze sobie przyciemnię szyby, to będzie spoko wyglądało, mamy białe wnętrze, więc nie musi się bardzo tutaj pokazywać. No i właśnie, mamy kolor producenta, to jest, yy, tak naprawdę, no nie ma tego koloru i możemy jeszcze sobie wziąć białą, zobaczcie, jak będzie wyglądało auto z białą właśnie tą felgą, aczkolwiek wydaje mi się, że tu czerń będzie wyglądała najkorzystniej. W kolorach specjalnych chyba nic takiego nie będziemy mieli, co będzie wyglądało dobrze. E, na tyle, żeby było lepsze niż ta czerń właśnie. No, karbonowe felgi również byłyby całkiem ciekawe, moglibyśmy się nad tym zastanowić. Więc spójrzmy, jakby wyglądało właśnie z tymi karbonowymi. No, chci-, chcąc mieć unikalne auto, chcąc mieć auto, które będzie się wyróżniało, no to w sumie patrząc po tym całym kolorze i tak dalej, i tak dalej, będzie to całkiem dobra propozycja. Tylko że karbonowe felgi to dla mnie lekka przesada, więc raczej tego robić nie będziemy. Idąc w kolory specjalne dalej, to mamy jakieś wzorki i w ogóle no spoko, ale wtedy auto, e, n-, jakby nie mogłoby mieć tego koloru, który ma w tym momencie. Chromowane. Zobaczmy, jak będą wyglądały chromowane. Bo chrom tutaj też według mnie pasuje i chyba sobie to zostawię, słuchajcie. No chrom albo czerń, tak? Także jest tu taki wybór. Porównam sobie to zaraz jeszcze z tą czernią, o której, o właśnie, bo tu można chyba jakoś tak zmodyfikować ten chrom. Spójrzmy, czy tak to nie będzie wyglądało najlepiej. No bo nie, no wydaje mi się, że ten kolor, który w tym momencie mamy, jest najładniejszy chyba i ta czerń najfajniej pasuje do tego wszystkiego, do tego całego zestawienia. Więc zapisuję sobie dla samochodu, mam już to wszystko zrobione. Wydaje mi się, że jest to najbardziej korzystny wymiar tych wszystkich kolorów, a my widzimy się po przerwie.
In four hundred meters, bear right. Keep right. You have arrived at your destination.
Okej, no więc witam po przerwie w Zatoce Byrona, w Byron Bay. Słuchajcie, spójrzcie, jak fajnie to wygląda. Kiedy sobie naciskam hamulec, to również z przodu te ledy się tak fajnie świecą. I bardzo ładnie to wygląda w tym aucie, także zauważyłem taką właśnie sobie rzecz. Weźmiemy sobie troszkę bliższą kamerę do całego auta, choć wydaje mi się, że chyba, o, ta będzie najfajniejsza, najprzyjemniejsza w tym momencie. I tak, troszkę trzeba sobie go, myślę, przerobić, jeśli chodzi o tuning e, taki mechaniczny naprawdę. Więc tak, tu nic nie zmieniam, jeśli chodzi o biegi, no to przedłużymy sobie rzeczywiście trójeczkę i czwóreczkę. Wydaje mi się, że te dwa biegi powinny być najbardziej podkreślone, również dwójka troszkę. E, ta trójka tutaj zanika, więc o niech tak to będzie wyglądało. W ustawieniu kątów, no to z tyłu sobie troszkę jeszcze zwiększymy, ale odrobinkę tylko, z przodu niech tak zostanie, chociaż wiecie co, nie. Z przodu zrobimy sobie, zrobimy sobie półtorej i w tym momencie będziemy mieli troszkę może dłuższe te całe łuki robione przez samochód. Co do resorów, to sobie usztywnimy. Wydaje mi się, że to usztywnienie jest najprzyjemniejsze w tym momencie, bo nie mamy nie wiadomo jak dużej mocy, bo tylko sobie uturbiliśmy samochód, a potrzebujemy, żeby samochód miał tą, tą... O nie, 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 to już się za-, zapędziłem. Żeby miał to dobicie, tak, żeby jechał, jechał całkiem, no, szybko, szybko, żeby mi się dobrze zrywał, a z latającym nadwoziem, no to średnio by to wyglądało, bo te opory dynamiczne i tak dalej, zresztą nie za bardzo na tym się znam, ale znam się na tym, że musi być sztywno. Yy, tu nie mamy nic niezmienionego, także tak, hamulce bardziej mógłbym sobie w sumie wziąć na przód. Yy, tak, z siedemdziesiąt procent. Wtedy z tyłu dalej by koła się ruszały, przynajmniej, no tak jakby. I przyspieszenie weźmiemy sobie na wysokie, zwolnienie mógłbym wziąć również, ale nie wiem czy to, a w sumie wezmę sobie, nie ma problemu z tym. I zastosuję sobie najwyżej później coś podmienię. I tutaj mam coś w socialu jeszcze, dostałem coś, a nie, tu o drivatarze, no to w sumie nic takiego i możemy się przejechać. Spróbujmy się tu przejechać, może najpierw, ojej Merolu, ojej okularnik tutaj. Może najpierw pojedźmy sobie w miasto, tu jest blisko strefa e, driftu i posłuchajmy sobie troszkę dźwięku Lexusa. No więc tak, słuchajcie, dźwięk, no słychać to turbo, słychać już, że nie jest to oryginalna V osiem, e, tylko no teraz to nie jest silnik szybko ssący oczywiście, ale turbo dało nam tu całkiem dużo, więc teraz w pobliżu jest strefa driftu, którą oczywiście sobie, myślę, użyjemy. Także tak, spróbujmy najpierw ten łuk jakoś ładnie przejechać tutaj driftem i zobaczymy, jak auto będzie się zachowywało na tym łuku, również później. No powiem wam, że r-, no, rwie, no może nie rwie, no halo, halo, właśnie samochód z halo w nas wjechał, e, także niestety, ale spróbujmy sobie jakoś tutaj ciekawie całkiem to pojechać, może akurat się jakoś fajnie uda.
No, ten początek nie za bardzo, ale zobaczmy dalej, może coś tu ciekawego się e, będzie działo. Także może spróbujmy na czwórce, czwórka też może być całkiem mocna, ale nie, na czwórce będą braki mocy, e, ponieważ no mamy tylko to turbo, tylko to turbo, a samochód myślę jest całkiem ciężki. Aczkolwiek może mając tutaj e, sprzęgło, no to może mógłbym sobie zrobić właśnie tego e, clutch kicka i wyglądałoby to troszkę lepiej. Także w tym momencie musimy sobie spróbować w drugą stronę. Pierwszy przejazd nie za dobry, nie za dobry i nie wiem, z czym to się wiąże, aczkolwiek no nie bardzo, nie bardzo mi się to e, podoba w tym momencie. No troszkę mi brakuje, troszkę mi brakuje i mógłbym go jeszcze polepszyć, ale mogę spróbować jeszcze raz, troszkę może mocniej e, sobie go tutaj pokatować i tak dalej, i tak dalej. No brakuje mi nie tyle, że mocy, co brakuje mi miejsca, w którym mógłbym pokazać, co potrafię, ponieważ cały czas mi przeszkadzają te trafiki. No ale tak jak zawsze mówię, no to są trafiki tutaj zawsze przeszkadzają i tak to jest i nic się z tym nie zmieni. No w drugą stronę idzie już zdecydowanie lepiej, aczkolwiek no właśnie chciałem jakoś tutaj ładnie ominąć, nie za bardzo mi wyszło, więc w zasadzie no nie jest tak najgorzej. Całkiem się nadaje, może nie ma nie wiadomo ile mocy, ale, ale jeździ się przyjemnie i chyba o to, o to chodzi. Także drift car jak yy, na chwilę obecną wydaje mi się udany. Na chwilę obecną wydaje mi się samochód jest dobrze dopracowany. Yy, czy mi czegoś brakuje? No chyba niczego mi nie brakuje, aczkolwiek nie wiem, czy czegoś nie sknociłem, żeby mi auto znowu nie obracało. Tak jak było w przypadku N S X-a, więc teraz tak, dajemy sobie dwójeczkę, spróbujemy na pełnym gazie przejechać ten łuk na trójce. No i słuchajcie, trójka tak, trójka jak najbardziej, czwórka również, czwórka również, ale już ponad sto na godzinę oczywiście. Więc teraz tak, e, dobrze, wjedźmy sobie na wyższej prędkości. Czwóreczka, właśnie chodzi o to, żeby tą czwórkę tutaj przytrzymać. Teraz odbijamy, odbijamy, jeszcze raz odbijamy. Bardzo ładnie, powrót. Dobrze, teraz y, pojedziemy sobie chwilę za drivatarem i spróbujemy jakoś ładnie go wyminąć. Odbika, oj, odbijaj. Dobrze, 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 dobrze. No i te pięćdziesiąt tysięcy punktów jest. Jak wiem, jak już mówiłem, e, nie jeździmy sobie na punkty w tym momencie, tylko na styl, żeby jak najlepiej nam się driftowało, bo jazda na punkty to jak największe kąty, a my nie potrzebujemy nie wiadomo jakiego kątu, tylko żeby auto po prostu e, przyjemnie się tu prowadziło i tak dalej, więc spróbujmy sobie zrobić rondo jakoś tutaj na lekkim gazie, może na dwójeczce. Też dwójeczka myślę będzie miała dosyć dużo mocy, ale, ale nawet, nawet jedzie po tym rondzie. Więc dobrze, wracamy sobie do żywych i ostatni raz w drugą stronę przejdziemy sobie tą właśnie strefę driftu. Także dobrze, Lexus, dawaj, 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 dawaj. I teraz tak, odbijka w drugą stronę. Na pełnym gazie. No widzę, że nie za dużo trafików tutaj, więc może uda się coś ciekawego zrobić. Jeszcze raz drugą. Czwóreczka, żeby większy łuk troszeczkę był. Teraz trójka. Wracamy ponownie.
Dobrze, no troszkę jednak brakuje, no nie wiem, trochę za małe te łuki. Może powinienem sobie go inaczej trochę przerobić, aczkolwiek wydaje mi się, że ten tuning jest odpowiedni, więc no te pięćdziesiąt cztery tysiące. W sumie, no czym mógłbym tu pomyśleć? Muszę tylko spojrzeć na ten samochód na chwilkę. Więc czy to z tyłu nie za bardzo weszło to koło po tym pochyleniu? Nie, no bo jakby się nam... Chociaż spróbujmy troszkę mniej, żeby ten tył był pochylony. I może akurat tak się złoży, że, że wtedy auto będzie miało troszkę większe przyspieszenie, akurat będzie się mniej ślizgało. Więc weźmy sobie zero pięć po prostu. E, Okej, jest to zero pięć. No powinno być tak. Powinno, chociaż nawet czekajcie, teraz nawet nam nie styka tutaj z tyłu, no ale to nic, nie musi stykać, już był spasik przez chwilę i to mi pasowało. Więc tak, w tym momencie zmienimy sobie strefę driftu, e, na jakąś inną i myślę, że wejdziemy sobie do mojej ulubionej. Tu mamy nie, aha, tu mamy nieodkrytą, niby odkrytą. Tu jest jakiś taki jeden duży łuk i ja tej strefy jakby nie pamiętam. Znaczy to jest strefa w lesie. Tu mamy kolejną, która jest przez taki właśnie, e, ok, a nie, to jest bardzo krótka strefa, to nie, my sobie pójdziemy troszkę do góry i tu jest jedna bardzo, bardzo ciekawa strefa, mianowicie w tym miejscu najlepiej się testuje samochody, więc troszkę oddalmy się tak mniej więcej w to miejsce i spróbujmy naszego Lexusa w tym miejscu wykorzystać. Odrobinę chyba zmienił się układ tej strefy od mojej ostatniej jazdy, mianowicie coś tam się tak jakby początek troszkę przesunął, aczkolwiek pewien nie jestem, więc muszę się do tego przyzwyczaić. Okej. I oczywiście też zobaczę, czy to rzeczywiście mam rację. Także no, Lexusik podoba mi się strasznie, a my teraz leciutko na jedyneczce, dwójeczka jeszcze panujemy, Fiat pięćset spojrzałem na obroty, trójeczka. I teraz dojdź do trójeczki, do czwóreczki, do czwóreczki, do czwóreczki, ojejaj. Nie wjechaliśmy sobie we strefę, ale spróbujemy przejechać chociaż raz tą, e, ten odcinek, żeby zobaczyć, jak auto będzie się w nim zachowywało. Także wydaje mi się, że to powinno być dla nas górujące dzisiaj. Spójrzcie, jak ładnie się tu Lexus prowadzi, jak się słucha po prostu wszystkich moich ruchów, aż miło mi to po prostu stwierdzić. Patrzcie, no po prostu to jest strefa dla niego i po tym zmianie, po tej zmianie pochyłu rzeczywiście mniej się ten tył ślizga, a chyba o to chodzi właśnie, że w tym momencie mam większą kontrolę i po prostu autem się lepiej jeździ. Wydaje mi się, że powinienem bardziej sobie z przodu te kąty, e, zwiększać, ponieważ zwiększając kąt z przodu, e, będę miał możliwość robienia większych łuków po prostu i koła będą też się troszkę inaczej układały, więc dobrze. Teraz podjedźmy sobie troszkę wolniej, wolniej, wolniej i przyspieszamy. Dwójeczka, trójeczka, na trójeczce sobie wejdziemy w cały zakręt, więc tak. Już odbijam. Dobrze, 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 dawaj V osiem, dawaj, dawaj, dawaj. Teraz tak, tutaj powinna być czwórka, ale nie, zapomniałem, że tutaj trzeba troszkę więcej, e, kilometrów na godzinę, żeby większe obroty się wbiły w tą czwórkę, ale spróbujmy pod górkę, może się uda na tej czwórce ładnie podjechać, tylko żeby nam teraz, o dobrze, udało się ominąć drivatary. Lecimy dalej całym łukiem, całym łukiem full gas, w, całym, no w tym momencie cały czas full gas. No i musiał, musiał w nas wjechać, no bo przecież nie mógł ominąć. No niestety nie mam na tym żadnej kontroli i nie potrafię tego zmienić, nie jest to zależne ode mnie, ale spróbujemy sobie jeszcze raz w dół Może tym razem po prostu się uda. No i nie, łatwa jest kontrola nad tym samochodem. Wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo łatwa i po prostu przyjemnie się nim tutaj jeździ. Naprawdę tego się spodziewałem, znaczy tego się w sumie nie do końca spodziewałem, ale liczyłem. No, no jesteś na mojej idealnej linii Mustangu, wiesz? No więc tak, nie do końca się spodziewałem, ale jakoś w głębi serca po prostu liczyłem, że się uda. No właśnie, ten początek jakby tej strefy troszkę jest inny, wydaje mi się, aczkolwiek pewien nie jestem. I trójka jest zdecydowanie górowym, jakby takim górującym biegiem na właśnie przejazd tej strefy, przynajmniej z góry. Z dołu, no to tam z tą czwórką mogłem kombinować, ale na trójeczce jak najlepiej i może punktów nie jest nie wiadomo jak dużo, ale po prostu autem jedzie się przyjemnie, ładnie się wpasowuje w zakręty i stylowo sobie tutaj radzi. Także siedemdziesiąt trzy tysiące, no mało, oczywiście, że mało, ale wydaje mi się, że całkiem przyjemnie się to tutaj przejeżdżało, więc w tym momencie pojedziemy sobie na ostatnią strefkę, na strefę, która będzie wymagała najwięcej mocy i na niej sprawdzimy sobie już efekt końcowy. Okej, no więc tutaj nie zostawiam sobie miejsca na błędy i robię jeden porządny, dobry przejazd. Mam nadzieję, że mi się po prostu uda, także czwóreczka już wbita, jedziemy sobie do piątego biegu i na piątym biegu wbijamy się w cały zakręt, teraz blisko wewnętrznej, zabrakło nam ręcznego. Dobrze, dajemy dalej na piątce czwórka, kurczę, za mało mocy, ale próbujemy dalej utrzymać tutaj nasz drifting. Czwórkę sobie tutaj kontynuujemy, teraz zjazd na trójkę i z trójki od wewnętrznej wyprzedzamy Mustanga, który przed chwilą nam uprzykrzał życie. Także dobrze, pięknie, teraz lekka odbitka, żeby drift utrzymać. Za Fiatem pięćset, pięknie, oj, to mi się podoba, słuchajcie, tak właśnie chciałem jeździć tym Lexusem i pomimo braków mocy, no bo tylko jedno turbo i w sumie sześćset, ponad sześćset koni powinno nam starczyć, ale w tym momencie no jakoś te braki widziałem, to bardzo przyjemnie mi się nim jeździło i jestem w stanie po odpowiednim tuningu zdecydowanie każdemu polecić to auto właśnie do driftu. Tak jeździ się nim przyjemnie, no to V osiem jednak tutaj to jest potrzebne, to jest Lexus, to jest auto luksusowe, potrzebuje duży silnik, który no może dużo pali, ale również sobie dużo mocy ma. Także dziękuję bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało, trzymajcie się i do następnego odcinka, cześć!